Witam. W dzisiejszym odcinku będziemy jeździć wokół stadionu Energa. Pozwoli nam to osiągnąć swoje największe prędkości, przełamać słabości. Cały ryc polega na tym, że ja ze złamaną ręką i kołami dwadzieścia sześć cali na drugiej tarczy nie będę przerzucał tam tyłu, to nie wiem, co to jest za przerzutka. Będę się ścigał z Kacprem yy, w pełni życia, zdrowym, w dobrej kondycji, z dwadzieścia dziewięć cali, ale on będzie miał dostępną ścieżkę od tego czegoś w prawo, a moja ścieżka będzie tutaj. Zapraszam. Wyścig ten może być bardzo wyrównany, nie spodziewajmy się tutaj dużych przewyższeń z mojej strony. Dam z siebie nie wszystko, bo mnie będzie bolała ręka, ale zaczynamy. Odliczaj.
Trzy, dwa, jeden.
Critican si trabajo, critican si soy vago. Viajo en primera y me tratan de segunda.
Pojechali.
A tu nena le encanta como el negro zumba. Yo soy tu cuco, tengo el trabuco, conocido mundialmente como el.
Ale szybcior. Zajebiście jest. To jest mój bike. Jest spoko. Dojeżdżają. Wygrałeś.
Niewiele wolniej. Stała prędkość to około trzydzieści cztery trzydzieści pięć na godzinę, a u ciebie?
Ja nie mam nic.
A. Bardzo fajna dyscyplina sportowa. Kolarstwo miejskie, stunt. Pozdrawiam wszystkich kloców. Bawcie się dobrze nad Biebrzą. Jeżeli chcecie zobaczyć nas w akcji po raz drugi, to po prostu powiedzcie. Do widzenia.
Pero con marihuana, pistola y cosas raras. Solo quedaré en su mente clara.